Panie prezydencie, panie i panowie senatorowie i posłowie, wielebni księża, generałowie, wielcy zasłużeni Polacy, pozostaniecie w naszej pamięci.
Zebraliśmy się, aby złożyć hołd tragicznie zmarłym w katastrofie samolotu rządowego pod Smoleńskiem prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej Lechowi Kaczyńskiemu, jego małżonce Marii Kaczyńskiej, członkom delegacji na uroczystości w Katyniu, pracownikom Biura Ochrony Rządu oraz załodze samolotu.
Drodzy, można postawić pytanie dlaczego. Myślę jednak, że nie warto tego czynić, bo tak naprawdę nigdy się nie dowiemy dlaczego, co się stało, kto zawinił. Myślę, że jeśli jako naród po prostu zaakceptujemy fakt, który miał miejsce, który się stał, to może dzięki tej akceptacji to wydarzenie pomoże nam wydać owoce i lepiej pojąć takie rzeczy jak przebaczenie, jak zgoda, jak poszanowanie godności drugiego człowieka. Jeśli to, co się stało, wyda takie owoce, to znaczy się, że ta ofiara, bo to była ofiara, miała sens. Wszystkich tych, którzy zginęli, ale także tych, których oni zostawili tutaj na ziemi, swoje żony, swoich mężów, dzieci, najbliższych, oddajmy Bożemu miłosierdziu, aby Bóg w swojej dobroci okazał im swoje miłosierdzie, okazał się Ojcem, który potrafi przebaczać.
Drodzy mieszkańcy gminy Żarów, dzisiaj do tych napisów, które są na naszym pomniku pamięci narodowej, na tym krzyżu, w którym słowo Katyń jest najwyżej, Starobielsk, Ostaszków, Kozielsk, dopiszemy jeszcze jedną tragiczną datę w historii naszego narodu. 10 kwietnia 2010 roku.
Ciężko o tym wszystkim mówić. Myślę, że wszystkim nam ciężko. I dlatego to dobrze, że jesteśmy tu razem chwilę, chwilę przed uroczystościami żałobnymi. Dziękuję wszystkim za wspólną modlitwę. Dziękuję, że tu Państwo jesteście z nami.